Rusz dupę do roboty albo dostaniesz kopa. Muszę dostać się na statek.
Nikt nie ma tam wstępu. Takie dostałem rozkazy. Zabiję każdego, kto wejdzie na pokład bez zezwolenia. W imię Innosa będę chronił statku do ostatniej kropli krwi.
Śmiesz przeciwstawiać się woli maga ognia?
Nie, skądże, niech Innos mi wybaczy. Magowie ognia to strażnicy mądrości Innosa. Ktokolwiek im się sprzeciwia, sprzeciwia się woli samego Innosa, odrzucając jego łaskę.
Co będzie, jeśli wejdę na pokład?
Zabiję, to znaczy będę cię musiał powstrzymać.
Zaatakowałbyś maga ognia?
Nie śmiałbym podnieść ręki na maga.
Więc co byś zrobił, gdybym wszedł na pokład?
Nic, panie.
W takim razie wchodzę.
Nie rób tego, proszę.
Wiesz, jak często pada tu deszcz? Słabe zbiory, dupa nie słabe zbiory. Wracaj tam i wyduj z niego forsę.
Z początku chciałem powiedzieć coś o twoich wątłych ramionach, ale potem zobaczyłem twoją paskudną mordę.
To twoja ostatnia szansa, żeby odejść stąd o własnych siłach.
Ale czy my się aby nie znamy? Oczywiście. Ty sukinsynu!
Chyba przywalę ci w mordę.
Co?
Właśnie tego ci teraz trzeba. Wysyła mnie Torus. Kazał mi wybrać sobie jakąś broń.
Czyżby?
Powiedział, że mam ci dać porządnego kopa w dupę, jeśli będziesz sprawiał kłopoty.
Naprawdę? Wiesz co? Zrobimy inaczej. Jeśli nie wyjdziesz stąd w tej chwili, to ty dostaniesz kopa w dupę.
Podziel się swoim imieniem.
Twoja droga kończy się tutaj. Niech sczeznie twa cielesna powłoka.
Wolałbym nie, jeśli łaska. A co tu właściwie robisz?
Ha, robię tu za chłopca na posyłki. Zanieś to tam, miej na oku zębacze, Bilgot chodź tu, Bilgot idź tam. Mogłem zostać w domu z moją starą. Tam było tak samo, ale mogłem przynajmniej porządnie zjeść.
Kim jesteś?
Nazywam się Abuin ibn Jadir ibn Omar Khalid ben Hadzi al-Sharidi.
To może tak. Twój ojciec zabawiał się z owcami.
Cóż, były takie plotki.
Wysyła mnie Torus. Kazał mi wybrać sobie jakąś broń.
Czyżby?
Widzisz, mam zrobić dla niego coś, czego nie może zrobić żaden z ludzi Gomeza.
Tak?
I pewnie stary Torus nie ma nic lepszego do roboty niż przysyłać cię do mnie, co?
Powiedział, że mam ci dać porządnego kopa w dupę, jeśli będziesz sprawiał kłopoty.
Dobra, stary. Czego potrzebujesz?
Poszedłem zobaczyć się z Raulem.
I?
Koniecznie potrzebował porządnego obicia pyska. Powiedz no, czy to coś z przodu twojej głowy to twarz, czy dupa?
Nie łapię. Byłeś w klasztorze. Jak tam jest?
Inaczej.
Śmiertelny! Jak śmiesz zakłócać mój spokój? Przygotuj się na śmierć!
Jeszcze się przekonamy, na kogo przyszła pora, ty gnijący ochłapie. Co robisz? Topisz złoto?
Nie, siekam cebulkę.
Wciąż masz problemy ze strażnikami miejskimi?
Sam zaraz załatwię ci problemy, durniu.
Nie przeszkadzaj sobie w pracy.
A myślisz, że co ja robię? Grzebię sobie w jajach?
Przynoszę ważne informacje dla lorda Hagena.
Jesteś najemnikiem!
Tak jak mówisz.
Czegóż takie ścierwo może chcieć od lorda Hagena?
Przybywam z ofertą pokoju.
A, więc w końcu poszliście po rozum do głowy, tyranie. Idź więc do lorda Hagena, ale uważaj na język i zachowanie, albo skopię ci to twoje tłuste dupsko.
Ej, ty!
Kto? Ja?
Nie, twoja babcia. Jasne, że ty.
Hej, ty! Mordrak był jednym z moich najlepszych dostawców, ty głupcze! Jeśli chcesz zostać członkiem tego obozu, na mój głos nie masz co liczyć.
To pocałuj mnie w tyłek.
Niewierny w domu pana? Bądź przeklęty!
Sam bądź przeklęty, pajacu. Powiedzmy sobie szczerze, przyszedłeś tutaj tylko dlatego, żeby móc pocałować Gomeza w dupę. Cześć, mm, owco. Śmiesz stawać na drodze wybrańcowi Innosa?
Nie sądzę, żeby coś się zmieniło.
Nie, oczywiście, że nie. Przed wybrańcami Innosa bramy zawsze stoją otworem.
Nie wiem już, w co wierzyć.
Bluźnierco, módl się o łaskę Innosa.
Tak, wybrańcze.
Wszystko w porządku?
Jesteś pewien, że nie ma już tych chrząszczy?
<clears throat> Patrz, jeden jest za tobą.
Co? Zmywam się stąd!
Podziel się swoim imieniem. Czy zdarzyło się tu ostatnio coś ciekawego?
Tak, że wpuścili tutaj kogoś takiego jak ty. To absolutny ewenement.
Skąd mam wiedzieć?
Żarty sobie ze mnie stroisz? To byłeś ty, przyznaj się!
Pocałuj mnie w dupę. Lepiej będzie, jak natychmiast uwolnisz niewolników.
Słuchaj, nie mogę nikogo wypuścić, jeśli nie mam takiego rozkazu od Torusa.
Mówiłeś, że niewolnicy należą do Bladwina.
Tak, ale wspominałem też, że nie mogę ich zwolnić bez pozwolenia Torusa.
Jesteś z tych typów, którzy nawet nie pójdą się odlać bez pozwolenia, co?
A tak w ogóle to za co tutaj trafiłeś? <laughs> Ty też za bardzo lubisz zwierzęta. Oni krzywo na to patrzą, wiesz? Właśnie tak tutaj wylądowałem.
Kim jesteś?
Jestem guru z obozu na bagnie. Moi słudzy mówią na mnie Bal Nedbek.
Słudzy? Nie widzę tu żadnej służby.
O, ależ oni są wszędzie. Spójrz na drzewa, jak one tańczą.
E, rozumiem. Cóż, chyba pójdę już dalej.
Zaczekaj, mógłbyś pomóc mi przekształcić to bagno w ogromną łąkę pełną kwiatów.
Może zaczniesz beze mnie. Wrócę niedługo.
Na twoim miejscu nie szedłbym dalej.
Dlaczego?
Widzę, że jesteś tu nowy, co? Stary, ta droga prowadzi na ziemię orków. Zrobią z ciebie kotlety.
O, wszystko w porządku?
Tak, w porządku.
Ale?
Kiszki grają mi marsza. Garond znowu kazał zmniejszyć racje żywnościowe. Jeśli szybko nie dostanę czegoś porządnego do zjedzenia, chyba odgryzę Garondowi jego tłustą dupę.
Potrzebuję broni. Potrzebuję prowiantu. Trochę złota też by nie zaszkodziło.
Złoto? Wszyscy chcemy złota.
Zapewne. Tylko co z nim zrobisz? Sądząc po twoim wyglądzie, wydasz je na wódkę albo przepuścisz w burdelu.
A ty masz pewnie lepszy plan, co? Jeśli chodzi o czynsz...
Porozmawiasz z Onarem? Prawda?
Już to zrobiłem.
I co? Co powiedział?
Przykro mi, ale muszę cię zabić. Co Lenar myśli o Estebanie?
O ile dobrze wiem, Lenar nie myśli.
Śmiertelny. Twój czas właśnie dobiegł końca.
Ależ skąd? Kobiety i gnijące mumie przodem.
Chyba nie przyszedłeś tu, żeby sprawiać kłopoty, co?
Jasne, zamierzam przejąć kontrolę nad całym obozem. Miałem paskudny dzień i mam ochotę rozładować część drzemiącej we mnie złości. Nie ruszaj się przez chwilkę.
Podziel się swoim imieniem.
To imię mi rodzice dali. Normalnym imię, jak sam widzisz.